Cześć, ja jestem Krystek, a dzisiaj do gry wszedł nowy event związany z J- marką Jordan, która ma te, y, jest teraz event właśnie związany z nią. Fortnite y, y, ma teraz współpracę z Jordanem i z tego powodu mamy masę questów. Także deskorolki, graffiti i tak dalej. Mamy nowy tryb, odjazd centralny, który sobie zaraz zagramy. I mamy w sklepie nowe, moim zdaniem genialne skiny. Za tysiąc osiemset fałdolców dostajemy dwa skiny, które mają pełno styli. To są style do pani. Pani jest naprawdę prześwietna, mega mi się podoba. Ja mam akurat te tysiąc osiemset pięć fałdolców, więc kupujemy od razu. Zestaw pod tablicą kupiony. I dostałem skinki. Jak ten facet mi się nie podoba, to pani jest naprawdę mega fajna. Myślę, że dziesięć na dziesięć skin. Oczywiście kupiony. Tu mamy style. Będzie, wrzucę też na kanał prawdopodobnie filmik, jak zrobić szybciej te wszystkie, mm, wszystkie questy na te style. Jeśli oczywiście ten sposób, który widziałem na YouTube, jeszcze działa. No to i mam teraz szary styl tylko. Nic w sklepie się już poza tym nie zmieniło. Wyzwania. Tylko to wyzwania. Dobra, to zaraz mm, gramy w ten nowy tryb. Dobra, jestem w grze. Jest to, jest to y, nowy tryb. Polega na tym, że przerzucę nasz na tryb kreatywny i tutaj będziemy grać. Mam ustawionego nowego skinka, który wygląda totalnie genialnie moim zdaniem. dziesięć na dziesięć, jak za tysiąc osiemset fodów dostajemy dwa skiny. Myślę, że naprawdę super. I zaczyna się gierka. Pierwsza próba nagrania te, tego trybu mm, niestety nie wyszła, bo mi się tryb zbugował. A teraz może będzie lepiej. O. I lecę. To się mi rzucił bugi bombę. O dobra, teraz się nie zbugował tryb. Przynajmniej tyle. Dobra, lecimy. O, jestem, bo jestem totalnym nieudacznikiem, jeśli chodzi o takie tryby. Nie grałem w żadne death runy w Fortnite. Więc za bardzo nie wiem, jak sobie grać coś takiego. Póki co jestem piąty, tak średnio chyba. Dobra, lecimy tutaj po te monetki. Zebrałem. O, zaczyna iść lepiej. Czy zdążę wziąć? Zdążyłem. Super. Jestem pierwszy. Aktualnie. Dobra, skręcałem w tamtą stronę. O, kolejne monetki tu są. O, tu dalej wskoczyłem. O, teraz trochę popsułem.
No teraz lecimy na górę. A teraz jestem czwarty już, trochę średnio idzie. A to moja pierwsza gierka w tym trybie. Kolejne pewnie wyjdą lepiej. A póki co pięćdziesiąt punktów. Drugi jestem na ten moment. O, znowu mi ktoś przegonił. Dobra, kolejne punkty. On nie zdąży, nie dałem rady tutaj skoczyć na ten autobus, trochę szkoda. O, teraz zebrałem mega dużo punktów. Fajnie, mam dziesięć więcej niż pierwsza osoba. N-, yy, niż druga osoba. Teraz mam pierwsze miejsce. Dobra, lecimy dalej. O, nie zdążyłem tam skoczyć, ale tutaj te wezmę. Też ich jest tutaj bardzo dużo. Mam sto. sto siedem. O, teraz już poszło mega dobrze. Bardzo dużo punktów teraz padło. Eee, mam nadzieję, że się nie zbugowałem. Nie, dobra. Tu gdzieś można też wejść, z tego co widzę. Jakiś but tutaj jest, chyba do questu. To schodzimy pod wodę. Dobra, jest dużo punktów. Chyba, chyba to wygram, jestem mega, yy, mam mega przewagę w tym momencie. Niż osoba, która jest na drugim miejscu. Ale teraz trochę zwarzywiłem, bo nie wziąłem żadnego punktu. Trochę słabo. No teraz mega popsułem. Ale teraz coś sobie wezmę punkty. O, dużo więcej. Po ściance z-, o, dałem radę tutaj wziąć kilka. Spoko. O, tutaj popsułem. A tak mam jeszcze dużą przewagę. Są kolejne punkty. Nawet nie wiedziałem. O, ile punktów to jest. Dobra. No przewagę utrzymam póki co. O, teraz też dużo punktów wpadło. No teraz weźmiemy stąd. Chyba to wygram. Zostało półtorej minuty. Jeśli dobrze wszystko pójdzie, to wygram tę, tą gierkę. Mam pierwszą gierkę w ten tryb. Kolejne monetki. sto osiemdziesiąt osiem mam. No przewagę jeszcze dość dużą utrzymuję. Jest dobrze. Teraz tutaj wezmę. Tu już nie dałem rady. A tak, tak, wziąłem bardzo dużo punktów tutaj. dwieście punktów mam już. Została jeszcze minuta. A tu jeszcze się brałem, trochę słabo, że tutaj wskoczyłem. O, tu dało, udało, udało mi się wziąć więcej punktów. Tutaj też byłem wcześniej, wziąłem trochę mniej. Tu mnie ktoś odepchnął. A to w sumie dobrze, bo zabrałem kolejne punkty.
Lecimy dalej. Po ściance sobie skoczymy. I moim zdaniem tryb naprawdę fajny, coś nowego. Taki tryb, żeby taki chill out totalny, jak czekamy może na duo partnera, możemy sobie pograć. Bo to mm, dość krótko gra, yy, trwa ta gierka jednak. To jest moim zdaniem bardzo fajne. Jeszcze nie trzeba mieć jakiegoś wielkiego skilla, żeby wygrać gierkę na tym trybie. Jestem chyba już pełną wygraną, szesnaście sekund zostało. Jeszcze wezmę kilka sobie monetek. Łatwiutko. No i wygrywamy. cztery sekundy zostały. Nowym skinkiem. Z Jordana wygrywamy. No przewagę miałem dość dużą w tym, w tym momencie. Dobra, wychodzimy. Zobaczymy, czy udało mi się zrobić jakieś questy. Jak tak, to będzie spoko. I pomału kończę ten odcinek. Spróbuję jeszcze dzisiaj nagrać odcinek, jak robić szybko te wszystkie wyzwania do tych skinów. Może, może się pojawi to dzisiaj. Dostałem do niego styl. Chyba tylko do niego, bo do pani... Pani nie dostałem. Trochę szkoda. Ale dobra. To w takim razie ja dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji, lajka, komentarza. I zapraszam was na moje kolejne materiały. Cześć!